I used to believe we were burning on the edge of something beautiful.
Zaczekaj, wiem, jak uratować syna Almy, aby z pół człowieka, pół ducha wrócił do zupełnej postaci człowieczej. Oddaj mi go, a ukryję i wychowam małego.
Królowa zabije mnie, jeśli on przeżyje.
Alma nigdy nie dowie się, że jej syn żyje.
Po co ci to dziecko?
Potrzebuję tego dziecka jako karty przetargowej z Gregiem.
Kim mały będzie? Jakie będzie miał życie?
Dam temu małemu normalne życie. Nigdy nie zazna życia niewolniczego.
Cześć! Z tej strony Joanna, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Amazonkami, czyli Zemsta Gwiazd przed Wami. Jest już naprawdę wiele, wiele odcinków, także powoli już idziemy do końca tego sezonu, że tak powiem, do końca tej serii, ale jeśli będziecie chcieli kontynuować tą serię, no to jeszcze sobie oczywiście ją przedłużymy jako jakiś drugi sezon. Będą wtedy inni bohaterowie, to znaczy, wiecie, dzieci naszych Amazonek plus Amazonki pobrane od Was z galerii. Nieważne, w każdym razie w tej chwili skupiamy się na tym, co mamy tu i teraz, więc bierzcie coś do picia, do jedzonka i zaczynamy. A przed Wami Heka z cudowną, cudowną miną i pewnie zastanawiacie się, co ona wyprawia, kogo tutaj yy, urokiem swoim wampirzem yy, czaruje i kogo chce tutaj zaskoczyć. A ma-, mianowicie, moi drodzy, sytuacja jest taka, że mamy pierwszą w nocy i Amazonki generalnie kładą się spać lub już śpią, a Heka jest, widzicie, tutaj za tymi ogórkami, tu, ponieważ ona pełni wartę, no i tu właśnie znalazła takiego oto osobnika, który obserwował ich plemię. Pewnie go już kojarzycie, bo kilka odcinków temu była o nich mowa. Jest to jeden z trzech takich stworów, które nawiedziły nasze plemię, prosząc o pomoc, że są z jakiegoś tam rejonu, który jest przejmowany przez ludzi i magiczne istoty, właśnie takie wszystkie istoty magiczne, dziwolągi nie mają już się gdzie podziewać i oni niby przyszli po pomoc do Almy. No i właśnie ten wątek będzie rozwijany niedługo, ale musimy sobie jeszcze, wiecie, do, przejść do niektórych rzeczy, które są w tej chwili ważniejsze, czyli właśnie co tam będzie z tym synem Almy, jak wiecie już po rozmowie Ate i Kalisy. Kalisy nadal z nami w plemieniu nie ma, ponieważ ona tam powiedzmy jeszcze z tym Ate dyskutuje albo już pogadała, ale jeszcze nie wróciła, no bo wiecie, z dżungli musi wrócić, także tak szybko też nie przybiegnie. No i w każdym razie właśnie nasza Heka nakryła kolesia na tym, że tutaj nas podgląda, no i stwierdziła, że kara musi być, więc ona go czaruje, żeby po prostu go, wiecie, ugryźć, nie? O tak, Heka się od razu naje i będzie, i będzie zadowolona z tego, że skorzystała. <laughs> Także Heka będzie, wiecie, najedzona i wiecie, co sobie pomyślałam? Skoro nasz rozpłodnik już y, dosyć sporo zadziałał w tym plemieniu, no bo jakieś ciąże mamy, prawda? <laughs> Wiem, że chyba bardziej liczyliście na ciążę Kenery Smoczycy. Tak mi się wydaje, że pisaliście w większości, że chyba jednak to Smoczyca będzie w ciąży, także nasz rozpłodnik już zadziałał. Więc nasz rozpłodnik z plemienia na pewno już wyleci, żebyśmy mieli jakąś nową krew, nowe geny moglibyśmy dalej tworzyć, ale zanim on wyleci, to pomyślałam sobie, że któraś z Amazonek mogłaby być taka troszkę niegrzeczna i zaszaleć z kimś spoza plemienia. I pomyślałam, słuchajcie, o Sari, ponieważ Sari nie robi nic. Jest noc, a ona stoi gdzieś tu, słuchajcie, w krzakach i się przeciągała, robiła pompki, jakieś dziwne rzeczy, jest po prostu pełna energii. Um, o, tak właśnie ona prezentuje i jest uśmiechnięta i tak właśnie mam wrażenie, że ona gdzieś tutaj zerka, e, tak jakby czegoś potrzebowała, czegoś szukała, jakby jej czegoś brakowało. No i ja sobie tak myślę właśnie, że to Sari mogłaby zaszaleć. Sari, chodź tutaj, podejdź tu, moja droga. Heka się naje, a Sari zamiast z rozpłodnikiem poszłaby w tango właśnie z nim. Słuchajcie, co wy na to, żeby zrobić taki, takie troszkę zamieszanie w plemieniu. No i fajnie by było, jakby Sari zaszła w nim, z nim właśnie w ciążę, wiecie, taką niespodziewaną, to by było w ogóle super. No i oczywiście udawałaby przed Almą i przed wszystkimi, że zaszła w ciążę z rozpłodnikiem Kordianem, a my i tak będziemy wiedzieli, że ta ciąża wcale nie jest z Kordianem. Więc tutaj chodź, Sari, i powiedz y, do Heki, że ty już się tutaj zajmiesz tym facetem. Ym, przyznaj się do strachu przed wampirami. No po prostu powiedz, że y, on się wampirów boi, on na pewno teraz nigdzie nie ucieknie, ty już go tutaj, u, wiecie, jakoś tam urobisz, żeby sobie stąd poszedł, żeby... Powitaj się z nim tutaj, o, z Tomarangu, to będziesz mu się tak fajnie kłaniała. E, powiedz mu, że, powiedz Hece, że tak, tak, Heka, ja już się nim zajmę, ja już go przypilnuję, idź dalej na wartę swoją, bo Heka, jak wiecie, że Musi trzymać wartę i obserwować, więc no, tym razem jej się wszystko powiodło i z-, zaobserwowała obcego faceta w naszym plemieniu. Także Heka, podejdź sobie tutaj i tu będziesz pełnić wartę, a Sari powie, że go tutaj przypilnuje, a potem zrobi z nim porządek. On ma na imię Set. Także ona tutaj chodź bliżej, tutaj proszę o, tu ładnie podejdź. No, aha, bo chcesz rozmawiać. No chcesz rozmawiać, ale on na razie padł, także nic z tego niestety nie będzie. Możesz sobie tutaj przy nim, o, na przykład ćwiczyć śpiewanie, no nie wiem, to by było chyba dziwne. A możesz, o, baw się w deszczu tutaj przy nim i go pilnuj i przy okazji będziesz miała zabawę, a Heka sobie pójdzie, wiecie, tutaj, tutaj i będzie dalej obserwować plemię, a my czekamy, aż ten cały set się ocknie. No i Sari chyba po prostu będzie miała potrzebę, ja mam takie wrażenie, że ona ma potrzebę pójść w tango, wiecie, tak jak jej koleżanki z plemienia już zaszalały, tak ona też powinna coś takiego zrobić. Dobra, i Heka, podejdź mi tutaj bliżej. Podejdź tutaj tej bliżej barierki, Heko, i będziesz sobie tu dalej obserwowała, czy nic groźnego się nie dzieje. A my tutaj właśnie będziemy czekać za stodołą. Uuu, koleś jeszcze śpi. A ty, Sari, gdzie jesteś? Rozpal ognisko. No nie rozpalaj, kochanie, wiesz, bo teraz deszcz pada, więc ono i tak ci zgaśnie. Dobra, ja do was wrócę, jak koleś się ocknie, ale macie za to piękny, <laughs> piękny widok jego tyłka. <laughs> Super to wygląda. O jest, koleś się ocknął, także Secie, mój drogi, powitanie z Tomarangu. Tak, ładnie się z nim przywitaj. W ogóle on ma ogon. Czy to jest tylko jego przebranie, czy, czy on jest jakiś takim wilkołakiem jednak? Nie wiem, jestem ciekawa. O, no zobaczcie, jak nas przyjął. Hu, hu, hu. Dobra. E, tak, może go pochwal najpierw, że przeżył spotkanie z Heką, bo powiedz, że nie każdy to przeżywa, bo jak Heka się uweźmie, to wypije wszystko. No i o, porozmawiaj o preferencjach napojów, że Heka właśnie lubi takich umięśnionych facetów, ale jesteś fajny, taki umięśniony. A wiesz, bo ja jestem zielarką, pogadaj o zielarstwie. Ja jestem zwykłą zielarką, ja tam mało umiem, mało wiem. Taka jestem mało niby znacząca w tym plemieniu. Powiedz go mu, że yy, o zainteresowaniach. Powiedz, że ale w sumie to zielarstwo to może pomóc, wiesz, jakbyś był ranny, to mogę ci zrobić jakąś miksturę. Yy, Dziel się wskazówkami dla miłośników yy, bliskich więzi. Okej, dobra, zobaczymy, jak on to przyjmie wszystko. Więc najpierw tak, wiesz, podejdź go, że a ja tu jestem taką, wiesz, zwykłą zielarką w plemieniu, niby nic, a potem mu powiedz, no ale wiesz, właśnie jak byłbyś ranny, to ja ci pomogę, zrobię coś fajnego, jakąś miksturę na te twoje mięśnie, żeby się nie zniszczyły. <laughs> Tak, tu z nim rozmawiaj, rozmawiaj. No na razie przyjmuję wszystko dobrze, okej.
To się bardzo, bardzo cieszę. No, gadaj, gadaj. Gadajcie, nie zawieszajcie się. Ponarzekaj mu trochę jeszcze na deszcz. No, super. Wszystko idzie na razie dobrze, po mojej myśli, także mega się cieszymy. No. Ulala, jakie uśmiechy ona mu w ogóle tu rzuca, wiecie, jak tak na nią patrzę. O, coś mu tutaj tłumaczy, tak jest, wiesz, będziesz ranny, to ja ci pomogę, nikt inny ci nie zrobi takich mikstur. Może dramatycznej historii mu nie opowiadaj, żeby go nie przerazić, że już leczyłaś tutaj jakieś straszne rany. <laughs> Yy, czekaj, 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 czekaj. Co by tutaj, a z czułości? Obejmij. Nie, to chyba za wcześnie. Z zainteresowań może, o. O, o technikach fitnessu, tak, że wy Amazonki też jesteście bardzo wysportowane. E, jeszcze co by tu z przyjaznych, może taka plotka zwykła, jakaś poplotkuj o czymś z nim, o preferencjach smakowych pogadaj. Okej. Gadajcie, gadajcie. Ulala, ulala, moi drodzy, no powiem wam, że Sari to idzie ostro. Już się do niego przytuliła, także mega. Więc skoro oni tak im się dobrze gada, to może z flirtów coś zrobimy? Tak delikatnie, o zapytaj go, czy jest w związku, chociaż chyba by o to nie pytała, wiecie, normalnie Amazonka. <laughs> Chyba by ją to nie interesowało, no ale wiecie, tak, że niby delikatnie. Yy, I zrobimy mu, może pochwalimy wygląd. Zobaczymy, czy on w ogóle to dobrze przyjmie. Może teraz, o, tutaj kamerę bardziej na niego skierujemy. A, jest singlem. No i tak, wiecie, hu, hu, hu. O, dziel się wskazówkami dla szczęśliwych singli. Dobra, powiedz mu, że tak, single są najlepsi. Po co tam partner? Można, wiecie, tylko tak o z intymności obejmij, że tam żadne związki cię nie interesują, ale wiesz, w sumie jesteś taki fajny. Może miałbyś ochotę na jakieś takie delikatne flirty, coś. No, jedziemy z flirtem w takim razie. No, poflirtuj z nim, tak, bo o to mi chodzi. O to mi chodzi. I jeszcze raz mu pochwal wygląd. Tak jest. Zdobyto odczucie. Jej. Uuu, ulala. Ulala. Ale czad. Właśnie o to mi chodziło, żeby tu nikt tego nie zauważył. Aha, możemy tylko objąć, a tu publicznie wyznaj miłość. O matko, nie, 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 moja droga. I jeszcze gadka na podryw. Ej, nie uciekaj! Gdzie ty idziesz? Koleś! Fu, hu, hu, resetuj się. Nie ma opcji, żebyś nam teraz uciekł. Sari ma ochotę i potrzebę być jak jej koleżanki, także sorry, ale nie.
Tak jest, uśmiechaj się do niego. Puszczaj mu oczka. Tak jest, jesteś piękna. O yeah. Jest, dobra, przyjmuję to, ho, ho, ho. Gorąco mu się zrobiło, zobaczcie, mimo że deszcz pada i na pewno jest chłodno i tak naprawdę pewnie lodowato jest u nich. Spróbuj uwieść. O, i jeszcze go spróbuj uwieść. Dajesz, dajesz. Weź, schowaj ten telefon, koleś. Przecież my nie mamy telefonu. Facet. O, pierwszy pocałunek, tak jest. Uuu, hu, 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 no Sari. Sari, tego bym się po tobie nie spodziewała, powiem ci. Jej, ale czad. Jest, dobra, mamy to. Mamy pocałunki. Poproś o zostanie chłopakiem. Możemy zrobić barabara, ale nie możemy się... A, możemy się starać o dziecko. Dobra, no to jedziemy. Postaraj się o dziecko w krzakach. Jest. Ale to jest numer, wiecie? To jest taki numer, bo Kordian po prostu musi stąd odejść i wiecie, chcemy go zastąpić kimś innym, że wiecie, po prostu jak oni pójdą do krzaczorów, my chcemy z tobą postarać się o, o w gorącym źródle, a może w gorącym źródle się postaracie. To był po prostu, wiecie, taki mega numer, nie? Że idą? Ej, idą, idą! Jej! A, lecą! Widzicie, ona po prostu w krzakach nie chciała. Sari woli, tak wiecie, w jakimś lepszym miejscu niż w krzaczorach. <laughs> Ale numer. Ale numer w gorącym źródle w ogóle królowej, nie? Widzę, że tam w ogóle dziewczyny już zaczynały, zaczynają wstawać, także u, Sari, powiem ci, że masz mało czasu na to. Mamy to! Udało się. Weszli w końcu do tych gorących źródeł. No i tu, słuchajcie, dzieją się różne rzeczy. Ojej, jestem na Kordianie. Nie, Kordian tu nie. Jestem teraz na Sari. E, nie wiem, czy pamiętacie, ale myślę, że pamiętacie z ostatniego odcinka, że Sari ma dzisiaj urodziny, więc ma cudowne urodziny, staje się dorosłą. O, no myślę, że to są najcudowniejsze urodziny, jakie można sobie tylko wymarzyć. <laughs> Nie no, oczywiście śmieję się, wiecie. To taki żart. <laughs> To taki żart, ale myślę, że, no, że dla takiej Amazonki, uuu, no myślę, że to są konkretne urodziny dla takiej Amazonki, która, wiecie, nie miała wcześniej jakichś takich, nie wiem, kontaktów z facetami, no to myślę, że to jest coś takiego wow, nie? Dobra, a zróbmy jeszcze, można się tutaj jakoś tu pocałować czy coś? Czy coś?
Chyba się nie można całować. No dobra, no dobra, dobra. Dobra, no to tak, no to wątek Sari w takim razie mamy, że tak powiem, załatwiony, więc jest konkretnie na grubo. Zobaczcie, jak oni wyglądają. Jak fajnie, aż im zdjęcie zrobię, no. Jej! Morfyt je za dwoje. To już oczywiście wiemy z ostatniego odcinka, ale Morfyt się właśnie o tym sama dowiedziała. A Kenera, przecież Kenera jest we wcześniejszym. We wcześniejszej ciąży jest Kenera, a zobaczcie, nie ma jeszcze brzucha. Przecież mi się wydaje, że Kenera najpierw była, miała już tutaj znacznik. Ciąża drugi trymestr za piętnaście, nie, za szesnaście godzin, a Morfyt ma za dwadzieścia cztery godziny. Ale to jest dziwne, bo Kenera ma już późniejszy etap ciąży, nie ma w ogóle brzucha, a Morfyt już ma taki brzuch. O, Morfyt, czy ty nosisz bliźniaki? Oh my god, ale by to był numer, co? Jakby Morfyt miała bliźniaki. Ej, no może tak być, bo ona naprawdę, naprawdę, naprawdę jest, ma duży ten brzuch. E, dobra, Morfyt, to jak ty już idziesz, to już chodź, kochanie, nam zrobić tutaj coś dobrego do jedzenia, skoro jesteś w ciąży i są tutaj też inni w ciąży, to koktajl z krewetek dzisiaj zrobisz. Um, I nie gadaj z Kordianem. I Amazonki wszystkie siad, proszę, na tyłek. Tutaj do stoliczka. Alma idzie siku, zaraz też przyjdzie. A Sari oczywiście poszła spać. No po takiej nocce to nie ma się co dziwić, prawda, że um, dziewczyna jest zmęczona, więc ona udaje, że po prostu jeszcze nie wstała. <laughs> Ale numer po prostu, jak Sari będzie też w ciąży, to no normalnie hit. Ej, gdzie ty usiadłaś? Shiana, Shiana! Proszę, Shiana, możesz tutaj usiąść i pogadać sobie z swoją koleżanką. Mm, tak, a ty, Heka, też sobie tutaj pogadaj. Okej, tylko się błagam, Shiana, przesiądź. Jesteście też ciekawi, kogo Alma poświęci, bo jak już się domyślaliście, tak jak wam podpowiedziałam, powinna poświęcić dwa życia. No i oczywiście zrobi to, ale zaraz oczywiście też się dowiecie kogo. Aha, mamy, słuchajcie, zobaczcie, zobaczcie, mamy, mamy to. Także już możemy w tej, w tym temacie działać. Poczekamy, aż wyciągnie swój tutaj jęzor z tortem i wtedy będziemy poświęcać pierwsze życie. No ale musimy jakby, wiecie, poczekać najpierw, aż nam zgłodnieje. Alma, czy ty dotarłaś do tej toalety? Tak. Trochę jesteś brudna, ale to nic. Myślę, że... O kurczę, jak tu kamera skacze. O kurczę, sorry, sorry. Myślę, że mogłabyś sobie po prostu usiąść i też tu gadać ze swoimi koleżankami z plemienia. Plotkuj o innych rodzicach. No dobra, akurat Heka mało wie na temat rodzicielstwa, no ale okej.
Mm, Kenera, myjesz rączki, super. Potem sobie tu usiądź. Czy lubi rozmowy o zainteresowaniach? Nie wiem, może być, co tam. No i Sari, musimy cię niestety obudzić, ponieważ no, musisz udawać, że spałaś w nocy, no sorry. <laughs> Taka jest prawda. Jejku, co tu z tym błogosławieństwem się dzieje? Aha, i ktoś zwrócił uwagę, chyba Rafał, że no nasza królowa przytyła po ciąży. No oczywiście, że tak, no, no to jest, wiecie, to jest naturalne, to jest po prostu naturalne, ale ona to zgubi, bo ona za chwilę będzie dużo ci... Jak jesteś w ciąży? O Jezus, ja już się przestraszyłam, że ona jest w ciąży. A to jest po prostu, że dziecko. Oh my god, ja się po prostu przeraziłam, że ona jest w ciąży. Weźcie mnie, nie straszcie, ja nie chcę, żeby już wszyscy byli w ciąży. <laughs> Dobra, dobra, królowa już może zawołać na posiłek. Oczywiście Morfyt nie wytrzymała i sobie już wcześniej wzięła porcję bez zgody królowej. Także w ogóle Morfyt, ty chyba kiedyś podpadniesz królowej, naprawdę. Bo czasem się zachowujesz tak zuchwale, no jesteś chyba najbardziej zuchwałą Amazonką. Jeju, jakie tu zamieszanie, dziewczyny, weźcie, usiądźcie i zjedzcie, bo chciałabym coś powiedzieć. <laughs> I zapomniałam, co chciałam wam powiedzieć. Oczywiście, że tak. No, chciałam wam powiedzieć, że yy, no, Ate tam z Kalisą rozmawiał i jak wiecie, Ate chce walczyć o życie tego dziecka, chce je zabrać, ukryć, wychować, yy, ale ma oczywiście w tym ukryty cel, bo uważa, że to dziecko może być dla niego przydatne w relacjach z Gregiem, bo z Gregiem się nie lubią i to już gdzieś tam mogliście sobie mm, domyśleć się z tego, co Ate zawsze o Gregu mówił, żeby mu nie ufać, bla, bla, bla i tak dalej. Dziewczyny, proszę was, siadajcie. Więc jakby Ate ma też w tym swój cel. Oczywiście to nie jest wszystko takie yy, jednoznaczne, że po prostu chce uratować dziecko, ale po, też chce, Jezu, jaki Morfyt ma brzuch, ale chce mm, też tym dzieckiem zadziałać dla siebie. No i jak już wam kiedyś wcześniej też wspominałam, Morfyt, co ci się dzieje? Co one tak... Co jest? <gasps> Ej, czyżby Sari jednak... Patrzcie, ja wam próbuję coś powiedzieć, ale ja nie jestem w stanie, bo coś mi się wydaje... Coś mi się tu wydaje, że jednak Sari... Pokaż Sari nosie. Masz tu jakiś nastrójnik? Naturalne uleczenie, dobry barabara. No ja wiem, że ty tego po prostu potrzebowałaś, dlatego ci dodałam. Twoje pierwsze barabara to było. No wiemy, wiemy, okej. No nie, no chyba to jeszcze nie jest oznaka ciąży. No dobra, nieważne, będziemy czekać.
Sari, co ci jest, powiedz? Ja nie wiem. O Jezus, nasze zwierzęta są zaniedbane. Dobra. Alma po, po śniadanku pierwsze co, to niech idzie sobie pobiegać, bo tak jak właśnie widzieliście, ona rzeczywiście troszkę przytyła i y, musi wrócić do swojej formy. Y, ja już tutaj właśnie kliknę, żeby biegała, ale właśnie z Ate, no to jak wiecie, i potem sobie Alma jeszcze tutaj rób boksy jakieś, o. Jak wiecie, właśnie Ate ma w tym ukryty cel, także no czekamy, aż nasz krowokwiat tutaj będzie głodny, bo już się nie mogę doczekać, kiedy Wam powiem, kogo będziemy poświęcać. Kordian z plemienia wyleci albo jeszcze dzisiaj, albo w następnym odcinku. Jeśli Sari zaszła w ciążę z tym setem, z takiego, wiecie, teoretycznie wrogiego plemienia, bo jeszcze nie wiemy, czy to plemię jest rzeczywiście przyjaźnie do nas nastawione, czy nie, czy potrzebuje pomocy, czy chce nas wykorzystać, czy co, no to będzie w ogóle numer taki, że hej. A, a ostatnia rzecz, no to jest właśnie taka, że najważniejsza, że musimy czekać, aż krowokwiat po prostu będzie głodny. Ja myślę, że z okazji tego, że Sari ma dzisiaj urodziny, no już miała poranek genialny, to wszystkie Amazonki mogłyby z nią właśnie sobie tak, wiecie, przyjaźnie pogadać, pogratulować jej. O, podziel się wielkimi wieściami. Myślę, że tak powinny się dzisiaj na niej skupić. Wiek Almy nam się niestety troszkę przesunął i ona się zrobiła młodsza przez to, że jej się przez ciążę jej się wszystko zatrzymało, wiecie, wiek niestety się yy, zatrzymuje przez ciążę, także no nic z tym nie zrobimy. Tu jakieś komplementy, dziewczyny, po prostu sobie pogadajcie yy, spoliczkuj, no Heka to jest od razu. <laughs> Nie, Heka, dzisiaj wyjątkowo musisz być po prostu mm, miła. Może, dobra, no historię jakąś opowiedz, nie wiem. Yy, łomatko, nie, dobra, odpuśćmy sobie to. Alma sobie biega, żeby schudnąć, żeby nabrać formy po ciąży i żeby zajść w kolejną ciążę, jak wiecie, z A T. <laughs> Także już niedługo, już niedługo. Yy, a ja będę kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję też, że zostawicie kciuk w górę pod odcinkiem i komentarz. Byłoby mi bardzo, bardzo miło, gdybyście zostawili jakiś ślad po sobie. Pamiętajcie, że piszcie swoje pomysły, swoje przemyślenia dotyczące tego wszystkiego, co się dzieje. No i koniecznie napiszcie mi, czy przypuszczacie, że Sari zaszła w ciążę, czy nie. Jeśli zaszła w ciążę z jakimś obcym, bez zgody królowej, bez wiedzy królowej, no to co z nią powinno się stać? Czy ona powinna otrzymać jakąś karę, czy nie? Dajcie znać po prostu swoje pomysły, no bo wiecie, jak w następnym odcinku nagle Sari wyskoczy brzuch, no to wtedy muszę wiedzieć, co dalej z nią zrobić, także dajcie koniecznie znać. Ja Wam dziękuję za oglądanie, buziaki przesyłam. Pa, pa!